Moto Guzzi kojarzone jest raczej z motocyklami wybieranymi przez tych bardziej dojrzałych jeźdźców. I dzisiaj z tym stereotypem spróbujemy się zmierzyć. Przed Wami Moto Guzzi V siedem w wersji Stone, czyli ukłon tej włoskiej legendarnej marki skierowanej w stronę młodszych pasjonatów motoryzacji. Moto Guzzi V siedem bardzo dobrze już znacie. Na naszym kanale pojawił się zarówno test tego motocykla, jak i jego prezentacja. Poniżej w opisie filmu znajdziecie linki do tych publikacji, które pojawiły się u nas w ciągu ostatnich miesięcy. Natomiast dzisiaj mam dla Was wersję tego motocykla Stone, w której zamieniono kilka klasycznych elementów na bardziej współczesne. To jest ten sam silnik o pojemności osiemset pięćdziesiąt trzy centymetry sześcienne, dla przypomnienia siedemdziesiąt trzy niutonometry, sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Silnik wzdłużny z poprzecznie ułożoną fałką, bardzo charakterystyczny, elastyczny. Myślę, że sprawuje się podczas codziennego użytkowania wyśmienicie, ale to już wiecie z poprzednich e, prezentacji. E, na pewno wizualnie zauważyliście, że ten motocykl nie ma tyle chromu, co wersja Special, a w zasadzie nie ma prawie w ogóle chromu, do tego stopnia, że nawet wydechy są pomalowane matową, czarną farbą. E, matowy jest również bak, matowe są wykończenia. E, niesamowite, fajne, wygodne siodło, również dopasowane kolorystycznie do tego, jak ten motocykl wygląda. Z przodu na amortyzatorach mamy takie gumowe osłony, które oczywiście nawiązują do klasycznych motocykli, nadają jednocześnie mu takiego bardziej zadziornego, buntowniczego charakteru. Myślę, że no to jest jeden z piękniejszych motocykli, jakie w ogóle są w obecnej chwili dostępne na rynku i na pewno nie pomylimy go z żadnym innym. Jeżeli chodzi jeszcze o zmiany konstrukcyjne, w wersji Stone mamy zamontowaną kierownicę, która jest troszeczkę bardziej agresywna, troszkę inny kąt, bardziej skierowany w stronę motocyklisty. Ona dalej ma mm, wystarczająco jest szeroko i dalej jest tak ułożona, że bez problemu ten motocykl kładziemy w zakrętach. Natomiast siedząc na nim mamy poczucie delikatnego usportowienia całej konstrukcji. To, co na pewno zmieniło się względem wersji V siedem Special, to także zegary. Tam mamy zegary analogowe, tutaj mamy w pełni elektroniczny wyświetlacz, który pokazuje nam w bardzo przystępny, łatwy do odczytania sposób wszystkie potrzebne informacje, takie jak prędkość czy bieg, z którego akurat w obecnej chwili korzystamy. Konstruktorzy z Włoch w przypadku wersji Stone postawili także na LEDowe lampy, które służą do jazdy dziennej. One są w kształcie takiego bardzo charakterystycznego orła, które nawiązuje oczywiście do logo Moto Guzzi.
Nie znam osoby, której nie podobałyby się one i pomimo tego, że to jest bardzo nowoczesne rozwiązanie, ono wyśmienicie pasuje do designu całego tego motocykla. Także reasumując, przede wszystkim zmienia się wygląd, zmienia się minimalnie pozycja, zmieniają się zegary, zmieniają się z przodu lampy. To są drobne rzeczy, ale w połączeniu ten motocykl jest już zupełnie inny, jeżeli chodzi o jego odbiór i myślę, że może podobać się nie tylko tym motocyklistom, którzy lubią klasyczne włoskie rozwiązania, dość surowe, bo z tego znamy Moto Guzzi, ale także tym, którzy szukają pewnej nowoczesności w tym włoskim stylu. V siedem Stone dostępny jest w Moto Mio. Możecie przyjść standardowo, zobaczyć ten motocykl, on stoi na drugim piętrze w naszym dziale Moto Mio. To, co na pewno Was zainteresuje i na pewno Was ucieszy, to to, że w obecnej chwili jego cena wynosi trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. To jest absolutnie niesamowita cena, o pięć tysięcy złotych mniej niż standardowo. Myślę, że warto w takim wypadku na ten motocykl zdecydować się jeszcze w tym roku. Także zapraszamy do Moto Mio po V siedem Stone.